Witamy na wyścigu w Hungaroringu, na Hungaroringu, czy piorwie, jak to się mówi. Niemniej startujemy. Tutaj początek, bardzo ładna pozycja, moja piąta bądź szósta, już nawet nie pamiętam. E, mój teammate przede mną, ja za nim. Także jest grubo. Która to pozycja? Szósta. On piąta. Przed nami Karolu. Także jedziemy. No, nawet start. Zobaczymy, jak to pójdzie. Mam nadzieję, że nikt mnie tym razem w dupsko nie przyłoży. Niemniej, <clears throat> od razu reach. <clears throat> Jedziemy tutaj. O, tutaj agresywnie dosyć chyba pojechałem. Chciałem agresywnie. A jak wyjdzie? No, to już strzałki za mną. Już miałem srakę w gaciach. Ale się udało. Dobra, jedziemy dalej. Dwa Ferrari za mną. Cóż poradzisz. Dobra, jedziemy dalej. Oj, o blisko. Ale jakimś dziwnym cudem, jak ja jadę blisko innych, to nikt nie wypada z toru. Jak inni jeżdżą blisko mnie, to ja zawsze. To jest, kurde, bardzo za, za fascynujące dla mnie. Niemniej, o, tu kolega wypadł. Ale no, skoro jesteśmy teammate'ami, no to pewnie życzę mu jak najlepiej. Zaraz i tak się wypierdzieli. Wszystko jest nagrane, także wszystko zobaczycie. Tutaj ładnie. Ciasno, ciasno, Karolu za nami. Tak, i to chyba najdzie kryzys mojego kolegę. Dziękuję. Dobrze, dobrze. No cóż, bywa różnie. Ważna jest pozycja. Niemniej, jedziemy dalej. Co się stało teraz? Nie mam żadnego pojęcia, co się stało. Nagle pszt, zmiana. Karolu psz, za mną, ja na pełne obroty. No, on mnie chyba weźmie w tym momencie. Tak. No i teraz uwaga. On mnie bierze elegancko. Ja nie widzę po prostu w tym problemu. Ja zostałem w miejscu, a on co? No, jasne. Wydupczyć mnie najlepiej, nie? Zamiast oddać pozycję, to nie. To ma mnie gdzieś. Zostawił mnie w krzokach, a już ten mój Elviros za mną ciśnie. Ale on mnie chyba nie wyprzedzi. Chyba, bo nie wiem. Niemniej jedziemy dalej. Znowu zmiana. Tak, co się teraz dzieje? O, tutaj, o, tutaj przedobrze. Oj, to grubo przedobrze, nie? Raz, dwa. O, kamera fokus straciła. Dwie osoby już mnie wzięły, także pozycja numer siedem, także grubo. Znowu na reach. Troszeczkę ten cały śmieszny, ten cały śmieszny, tą całą śmieszną strategię coś tu trzymać. Ciśniemy dalej. No co, no troszeczkę, troszeczkę pewnie to chyba będzie dłuższy fragment, dlatego też mogę się nieco rozwieść. A raczej rozwo... Oho, tu gówno! Co się stało? Tu i rypli się obaj.
Tamten wpadł w poślizg, ten w niego przy, przydzwonił. Także no grubo jest, grubo jest, ale co, ja skorzystam czy nie? Ciekawe. Ciekawe. Niemniej, muszę się na szybko trochę tutaj mm, rozgadać na temat sytuacji w lidze. No, słuchajcie, nie ma co się srać. Kto odchodzi, ten odchodzi, kto zostaje, ten zostaje. Nie ma w ogóle żadnego przymusu, nie? W ogóle nikt, nikt nie słucha tego klaczy śmiesznego, bo ten człowiek, ten człowiek nie żyje tą tylko ligą, że co niedzielę to jego adrenalina skacze o sto dwadzieścia procent, także no, bo to jest możliwe, że dobrze, no. Pewna ilość adrenaliny jest potrzebna, nawet w weekend. Niemniej, wróćmy do wyścigu, co się będzie działo. Ja jadę za nim, ja jadę. No, a Milczar mnie tu chce smychnąć. Zobaczymy, co on tam wymyśli. Teraz oczywiście tu D R S-ik będzie miał, także mnie zaraz ćmychnie. Ciekawe, co tam mister Gentleman pokaże. mister Gentleman. <clears throat> mister Gentleman. mister Gentleman nie pokazuje za wiele. Ale Elvilos jak zwykle lipę odwala. No i mister Gentleman po dżentelmeńsku zostawia dwóch łysych, którzy się naparzają i sam sobie robi, co ma robić. Niemniej teraz sam wpada w problem. Lekki poślizg. No to ja za nim. Ja za nim, może się coś uda. Ale Milczar niestety ostatnio jeździ bardzo dobrze, także znaczy to dupa, a nie, że coś wyjdzie. No ale no nic. Jedziemy tu za nim, jedziemy, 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 jedziemy. O, tu, tu atak, tu atak. Widzę, grubo będę atakował. No i co? No i nasz dżentelmen ucieka. O, ucieka. No, zrobił w jajo, a w tym momencie tam nie dostał kary, także uszło mu to płazem, mówiąc szczerze. Także jestem lekko zawiedziony. Niemniej znowu zmiana. O, znowu z nim, troszeczkę dalej. Co tu? Uuu, teraz jemu nie wyszło. No to myśmy go wzięli. Ale oczywiście, korzystając z okazji, że jemu nie wyszło, a nam tak, to teraz on ma... Nie, on nie ma tej jednej sekundy, także jest dobrze, także śmigam dalej. Piąta pozycja, jeszcze było dobrze. Zobaczymy, co się dalej będzie działo. Ech, o, no jeżdża do nas. Tutaj te strzałeczki, strzałeczki troszeczkę mi nerwów na, na, nadają. Co to jest? Co to jest? Tu jest w ogóle jakaś znowu zmiana. O, on chyba za mną. Tak jest. I to będzie sytuacja na linii start meta. Ja już ani kersu, ani D R S-u nic nie mam. A on tu na pełnej, za przeproszeniem, piździe będzie szedł. No i, i, i idzie, no ładnie. Tak? Oho! A, to pojechał w pomarańcze. Nie wyszło mu, ale ja też dostałem tam lekkiego E, lekkiego skrzyżowania kół, także no co zrobisz? Jedziemy dalej, dalej. Aha. A, myślałem, że to już tu, ale to jeszcze nie. Się będą działy dziwne rzeczy z moją jazdą. Cały czas mi kamera gubi fokusa, nie wiem dlaczego. <clears throat> No ale no cóż. Oho! O! No, pan gentleman tutaj ładował się we mnie. No i po dżentelmeńsku, jak po dżentelmeńsku, po prostu pojechał w piździec. No ale no dobra, co tu się dalej dzieje? Ta heksagemnon tutaj się wcisnął. Ja oczywiście opony jak zwykle do bani. Teraz ja sobie postanowiłem skrócić, bo mogę. Yy, opony do bani, także ja zaraz... O, pszt, kolejna lipa. To o, klacznik poleciał. Ten człowiek to jest człowiek z misją. Także on gna. A ja jak zwykle to już lipa, że spadam na pozycję numer jedenaście. No to, to teraz to już równia pochyła dla mnie. Co tu się będzie działo? O, to chyba jeden z wielu moich przypadków, kiedy to jeb było. Nie wiem dlaczego ten, ten zakręt mnie wybitnie lubił. Ja na sorry za kamerę, ale tu się stało tak, że kota skoczyła na deskę do prasowania, bo to jest, używam deski do prasowania jako mój statyw, także wyszło jak wyszło, troszkę kamera się obruszyła, ale cóż, jedziemy za The Driverem, T H C Driver, no bierzemy go ostro, bierzemy go ostro i teraz uwaga, tutaj postanawiam być bliziutko, nie? A on jakimś cudem się wpiernicza mi w bok, co w ogóle ja nie rozumiem, jak to się mogło stać. I wychodzi na to, że, że ja go capłem. Wydaje mi się, że nie, nic nie miał pretensji, nic, nic tam nie, nie płakał, także nie jest źle, ale no, troszeczkę lipa, bo nie lubię takich sytuacji. To teraz zrobiłem największy numer na świecie, wrzuciłem hamulce na tył, to teraz jak mnie zaczniesz rzucać, to jak, jak, jak Żyda po pustym sklepie, tak będę latał. E, no co, no to w zasadzie no, powoli będzie tyle. osiem, osiem i pół minuty już pierdzielę. Także no, kolejny uślizg, no to lipa, lipa straszna. Mam nadzieję, że następny Grand Prix będzie lepsze. Belgii. Oczywiście przygotowania zerowe, nie? No, ale to pff, po co ja mam się przygotowywać? I, ta, i tak klacza będzie miał całą zabawę, że, że o, ja się nie przygotowuję i o, on znowu mnie pokona. No. Gościu, gościu jest dobry, dobry jest gościu, ja go lubię. Kredens ma dobry, także no. Pamiętajmy o kredensie, bo bez kredensu połowa wartości klaczy odpada. Niemniej tutaj ten T H C mnie znowu tu stara się machnąć i chyba mu się uda, no bo inaczej bym tego nie nagrywał. Także oho, tu będzie grubo, coś tu się stanie. Piorun wie, co tu się stanie, mówiąc szczerze. Co tu się dzieje w ogóle? Ja tego nie pamiętam. Tak jakbym tego nie jechał.
Dobra, idziemy. Pewnie to hamowanie. Tak jest. Aha, no oczywiście, no tak, to wszyscy zawsze mnie w dupę walą. No i trzech mnie wydupcyło. Tak? Dwa Ferrari, jeden Milczar. O! Już tego nawet postawił pioruna. Teraz pytanie, o, jeszcze mnie stawia tu bokiem. No oczywiście, bo już opony do bani. Także lipa. Mhm. I to byłaby chyba ostat-, jedna z ostatnich akcji, które się tu w ogóle dzieją. Yy, tak. Tu jeszcze pewnie <clears throat> nie zarzuci raz. Yy, co dalej, co dalej? No, tak jak mówię, no. Aha, no i mój ulubiony zakręt, jak zwykle, ząg. To chyba przez te hamulce ustawiłem na tył, bo innej, innego wytłumaczenia nie znajduję, bo przecież ja jeżdżę perfekcyjnie. Także no, co tam, tu będę dużo mówił. <clears throat> No i tu Bąku jak zwykle wygrywa. No, człowiek się nie nudzi tym, także no, bywa jak bywa. Ja na miejscu jedenastym. Ten mój, ten mój teammate nawet piąty, no Pioro nawet dobrze pojechał. No. No, to oczywiście no life'y typu